Starszy nie oznacza. Niepotrzebny. Nic nie warty. Niedołężny. A a może go gdzieś oddamy? Trzeba się go pozbyć. Są wakacje, on jest problemem. Na pewno. Seniorzy chcą być. Zauważeni. Kochani. Doceniani. Potrzebni bo seniorzy lubią tańczyć, no. śpiewać, podróżować, rozmawiać, czuć się potrzebni. Pamiętaj o babci i dziadku, nie tylko o świętach.